Dzień dobry panie Janie po raz kolejny. Witamy w naszym cyklu filmowym JanMordań Podsłuchane.
Witam po raz drugi wszystkich oglądających i słuchających.
Panie Janie, ja chciałbym tak, zanim przejdziemy do tego, co pan podsłuchał, abyśmy może w kilku słowach opowiedzieli o gminie Bielsk Podlaski, bo chyba ogólnie powinniśmy od tego zacząć.
Gmina Wiejska Bielsk Podlaski położona jest wokół miasta starożytnego Bielsk Podlaski. No ale skoro mam mówić o gminie, to powiem, że obszarowo jest to jedna z największych gmin w Polsce, bo zajmuje aż dwunaste miejsce pod względem powierzchni. Ale niestety zaludnienie w naszej gminie słabiutkie, bo tylko szesnaście osób na jeden kilometr kwadratowy. A to prawdopodobnie dlatego, że wiadomo, ludzie wybierają miejsce tam, gdzie lepiej. Gdzie jest gorzej, to stamtąd uciekają. No niestety u nas też tak się dzieje, szczególnie uciekają młodzi.
Panie Janie, bo jeszcze jedna ważna rzecz, to jest gmina dość nietypowa jak na Polskę. Chodzi mi o kwestię wiary, narodowości.
Może powiem tak. W gminie jest pięć cerkwi prawosławnych i jeden kościół katolicki. Mówię o parafialnych obiektach sakralnych. I, i mniej więcej swego czasu tak było y, ludnościowo. Natomiast wiadomo, czas idzie do przodu, teraz już trudno jakby wyznaczyć, bo rodziny są mieszane i właściwie żyją wszyscy zgodnie, co, co mi się bardzo to podoba z tego względu, że no, no u nas nie ma takich jakby wyraźnych konfliktów, a raczej współpraca między ludźmi.
Mówi się, że pół na pół.
No być może tak, być może tak. Ja tego nie, nie zgłębiałem, zresztą sam jestem chrzczony w kościele, a żyję w rodzinie prawosławnej, od <laughs> mama prawosławna była żona, dzieci, wszystko. Także tutaj nie ma żadnych problemów, ja jestem zadowolony z takiego stanu rzeczy.
Panie Janie, co pan podsłuchał ostatnio?
Co podsłuchałem? Może ja nie podsłuchuję już radnych wiele lat i, i teraz chcę powiedzieć właśnie, że to było bodajże pod koniec lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na sesji Rady Gminy stał się cud. Cud, tak, prawdziwy cud. Ponieważ w wielu gminach funkcjonuje tak zwany fundusz sołecki. W naszej gminie było to zawsze niemożliwe. Ja tam swego czasu starałem się, to tylko, bo to wszystko zależy od radnych. Jeżeli uchwalą radni, że ma być fundusz sołecki, no to on będzie.
Ale w naszej gminie wszyscy radni wierzyli dla pani wójt, po co uchwalać fundusz sołecki, to kłopoty, rozdrabiać i tak dalej, wiele argumentów i, i nie było funduszu sołeckiego. Ale fundusz sołecki, wiele gmin korzysta z tego, ponieważ, szczególnie biedniejsze gminy, ponieważ za rok czasu, jak się wykorzysta fundusz sołecki, to jest taka premia, czterdzieści procent wykorzystanego funduszu sołeckiego. To jakby darmowe pieniądze wpadają do gminy. Tylko że y, trzeba aktywizować trochę sołectwa, żeby coś y, zaczęli działać oraz y, zobowiązuje y, wójt i urząd gminy do tego, żeby ten fundusz urzeczywistniać. Nie to, co wójt chce zrobić w danej wsi, a to, co chcą ludzie zrobić. I to jest bardzo korzystne i, i wiele wójtów na to przystało. Mało tego, niektórzy wójtowie nawet pomagają sołtysom, namawiają, bierzcie, bierzcie ten fundusz, bo to jest bardzo korzystne. Natomiast w naszej gminie to absolutnie było niemożliwe. I w lutym jakoś radni się zgadali, że uchwalmy ten budżet sołecki. I uchwalili. Proszę sobie, ja tutaj mam ściągę jeszcze, żeby się nie pomylić. To przedstawię, jak to głosowanie wyglądało za tym. Wyniki głosowania w sprawie wyrażenia zgody na wyodrębnienie w budżecie gminy środków stanowiących fundusz sołecki. I tak, za było aż dziewięciu radnych. Ja byłem bardzo zdziwiony, zresztą wszyscy byli zdziwieni. No, mam nadzieję, że świadomie radni głosowali. I byli to Borowski Andrzej, Car Mikołaj, Gałuszewski Walenty, Korszak Alina, Kruk Alina, Misiuk Albin, Onacik Jerzy, Pac Jerzy, Grzegorz Tymiński, Tymiński Grzegorz. No proszę, dziewięciu za. Sprzeciwiło się tylko trzech. Chilkiewicz Jerzy, Kiryluk Mikołaj i Kowalczuk Jan. No i trzy osoby wstrzymały się od głosu, bo pewnie nie by, byli przekonani, co, jak zagłosować, a byli, były, byli to osoby. Bajena Jerzy, Olszewski Stanisław, zresztą przewodniczący Rady Gminy i Tkaczuk Lucyna. No i, i się zaczęła, i tu się zaczęły schody.
Schody przy cudzie?
<laughs> Tak, po, pani wójt też była zaskoczona. I co teraz robić, żeby umilić życie sołtysom, sołectwom? No to pani wójt zaczęła wymyślić, że każdy musi tam opracować solidnie, co na co pieniądze i tak dalej, nastraszyła. Ale sołtysi się nie poddali, opracowali. Wszystkie zostały zaakceptowane przez wójta. No i trzeba było w dwa tysiące dwudziestym roku to realizować. A z tą realizacją, jak to zawsze bywa, że chce się dobrze, a wychodzi jak zwykle. I przez cały rok prawie nic z tego funduszu nic nie było robione, no bo koronawirus panuje, nic nie można zrobić, paraliż nastąpił i tak dalej. I dopiero we wrześniu i sołtysi, i urząd gminy się obudził.
I we wrześniu, pamiętam, jeden podsłuchałem na komisji, jeden radny opowiada, że zaszedł do urzędu gminy, podsunęli mu coś podpisać, on z rozmachu podpisał, później chciał zobaczyć, co on podpisał. Okazuje się, że on podpisał, że mu przywieźli na dwadzieścia dwa tysiące na drogę kruszywa łamanego. On, on później, no, dopiero po miesiącu czasu o tym się dowiedział, jako radny. I wtedy się zaczęło szukać, gdzie to kruszywo łamane i, i co to było, co to za kruszywo i skąd ono się wzięło.
Ja rozumiem, że tego kruszywa ów radny, ów sołtys, tak, u siebie nie zobaczył, tak?
No nie, no on po prostu, on przez miesiąc, on nie miał pojęcia, on czekał, kiedy będzie to realizowane, ale się nie doczekał. Później okazało się, że on winien, że on to powinien realizować. No ale przecież wyraźnie w ustawie pisze, że sołectwo zwraca się do urzędu, żeby urząd gminy realizował to, co chce sołectwo. I, i tu się okazuje, że urząd poszedł na taki wybieg, że podsuwał sołtysom podpisanie, podpisać, że niby to zostało zrealizowane. I on wtedy dopiero już w październiku zajechał na tą drogę, patrzy, a tam droga nawet nie jest wytyczona, nic nie ma.
No panie Janie, ja też gdzieś podsłuchałem w międzyczasie, u pana zresztą, że z tym kruszywem to jest, był cud, jest komedia.
<laughs> No, cud był. Ja jako ten taki wścibski człowiek napisałem wniosek do pani wójt, bo wy, wyczytałem w protokołach, że kruszywo to zostało zakupione gdzieś chyba maj, czerwiec i tysiąc dwieście ton kruszywa łamanego. To jest sporo, to, to jest ogromna masa. No gdzieś ono musiało się rozejść. No skoro nie poszło tam na drogę tam, no to zaczęli radni szukać tego kruszywa. I do dzisiaj szukają i nie mogą znaleźć. <laughs> No i nie wiadomo, ponieważ zwracają się do ludzi, gdzie to kruszywo, ludzie pokazują, a mówię, przywieźli jakieś gliny mi, to żwiru. No kruszywo łamane, to wiadomo, to takie kruszywo, które na torach przeważnie kiedyś było, takie solidne. Nawet niektórzy mówili, ja bym nie chciał swojego kruszywa, bo opony się zedrą i tak dalej, no ale to oczywiście odpowiednią techniką trzeba to na drogi dawać. Ale po co aż tyle tego kruszywa łamanego w naszej gminie? No dróg co prawda dużo, ale przecież nie, nie samym kruszywem drogi żyją, bo trzeba wyrównać, rowy okopać i tak dalej, a przecież można podsypkę inną dać. No i teraz cały czas jest ta batalia, że radni, podsłuchałem, szukają tego kruszywa, nawet zadali pytania pani, bo pani wójt powiedziała, jest, ja wiem, gdzie to kruszywo. I wytypowała pięć wsi, tam, tam, tam. No oni pojechali, okazuje się, że nie znaleźli tego kruszywa. Może ono gdzieś tam przysypane czymś zostało, czy co. Ale jeszcze ciekawostka ostatnio podsłuchane i nawet później ja, bo podsłuchałem, że na stronie gminy Bielsk Podlaski Ukazała się przetarg na kruszywo łamane na tysiąc ton. Znowu kupiła gmina. I jest przetarg zrobiony, jest napisane, że dostarczone będzie w grudniu, ale kruszywa też nie ma. Nie wiadomo, gdzie ono jest.
Można by rzec, że gmina Bielsk Podlaski ma swojego Yeti. Wszyscy wiedzą, że jest, ale nikt go nie widział.
No tak, no, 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 no wszyscy wiedzą, że jest kruszywo łamane kupione za ciężkie pieniądze, no bo, a, ale bo zapłacone było, jak dobrze pamiętam, gdzieś koło osiemdziesięciu tysięcy za pierwszym razem i teraz razem z innym, to też, no tym razem tysiąc ton zakupiono. No to mniej więcej chyba z pięćdziesiąt tysięcy, no sto na samo kruszywo łamane wydano ponad sto tysięcy złotych i to w ramach funduszu sołeckiego. Później ja nawet też zadzwoniłem do niektórych sołtysów, gdzie miały ta, to kruszywo trafić, no to sołtysi mi tak odpowiadali, że ja czekam w kolejce, aż mi przywiozą. No nie wiem, czy jeszcze czekają, czy już przywieźli kruszywo, nie sprawdzałem. No ale mam nadzieję, że wójt się rozliczy po zakończeniu roku, gdzie to kruszywo i jak trafiło. Ale chcę jeszcze powiedzieć, że nastał cud. Cud był w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale w marcu dwudziestego roku już radni uchwalili, żeby nie wyodrębniać funduszu sołeckiego. Po co ma być kłopoty? I, i jako ciekawostka, wszystkie sołectwa zgłosiły wnioski do Rady Gminy na fundusz sołecki. Tylko dwie wsie nie zgłosiły, gdzie sołtysem jest radny, który był przeciwko wyodrębnieniu. I, i on nie zgłosił wniosków żadnego. Nie zgłosił, no i w marcu dwudziestego roku zaproponował razem z panią wójt dla radnych, żeby na, na dwudziesty pierwszy rok nie uchwalać. Po co ten fundusz społeczny, tylko problem sam, tam domagają się czegoś ludzie i tak dalej. No i teraz głosowanie ci sami radni inaczej głosowali. A więc sięgnę ja do, znowu do swojej ściągi i tym razem proszę napisać, jak poprzednia uchwała była w sprawie wyodrębnienia funduszu, to teraz była uchwała na niewyodrębnianie funduszu. Odwrócono kota ogonem. I teraz za to, żeby tego funduszu nie było, czyli za niewyodrębnieniem, głosowali Car Mikołaj, Hilkiewicz Jerzy, ten wnioskodawca, Gałuszewski Walenty, Kiryluk Mikołaj, Kowalczuk Jan, Kruk Alina, Olszewski Stanisław, Tkaczuk Lucyna. Osiem osób. A ci, co jeszcze chcieli, żeby był fundusz sołecki, to było tylko siedem i jednym głosem przegrali. Byli to Bajena Jerzy, Borowski Andrzej, Korszak Alina, Misiuk Albin, Onacik Jerzy, Pac Jerzy, Tymiński, Anatol Grzegorz. Ja to wszystko czy, czytam po to, żeby, żeby ludzie, mieszkańcy wiedzieli, kto jak głosuje, ponieważ no nie każdy no, taki wścibski dowiadywać się. A zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym, to radni powinni informować swoich wyborców, no ale ja im pomogłem, żeby <laughs> Jeżeli przy okazji jak ktoś się zwróci, to powiem.
Panie Janie, ja panu przerwę, bo warto też jest chyba powiedzieć o tym, co z takiego funduszu sołeckiego wieś może mieć, bo to chyba też jest ważne.
Pierwsze pobudzenie do aktywności ludzi, bo ludzie zaczynają się zastanawiać, a co nam jeszcze trzeba? W jednej wsi trzeba remont świetlicy, w drugiej wsi droga, w trzecim tam jakiś most zreperować i tak dalej. I mieszkańcy, którzy tam mieszkają, najlepiej wiedzą, co trzeba dla wsi. A u nas zawsze tak było, że pani wójt sobie wymyślał, że tam będę robić, tam i tam i później wciska i, i robią to. Nie, nie, nie zastanawia się. Właściwie potrzeby to wszędzie są. Jako ciekawostkę powiem jeszcze teraz znowu, co podsłuchałem. Otóż gmina jakoś nikomu nie informowała, ale podsłuchałem, że zakupiła sto stołów do świetlic i trzysta krzeseł do świetlic. No bo niektóre, niektórzy ludzie prosili tak. I teraz, jak, jakieś takie było rozeznanie ciekawe, nie wiem jak z krzesłami, ale te dziesięć krzeseł zostało w urzędzie gminy i nie wiedzą komu wepchnąć. Nikt nie chce stołów. <laughs> Z dziesięciu. No nie wiem, no, może w prezencie jakimś komuś dadzą, może prywatnie te dziesięć stołów. No, no chyba może tak, może hurtowo zakupione to dobra cena i tak dalej. Nie, nie wiem, nie było przetargu czy coś, ale przetarg na kruszywo w grudniu był, tylko też no, posłuchałem, że ludzie się zastanawiają, po co kruszywo na zimę. Na zimę trzeba sól dać i piasek na drogi, a nie kruszywo. Kruszywo dopiero już na, na wiosnę. No ale pewnie znowu jakaś okazja była, jakiś znajomy przedsiębiorca miał nadmiar tego kruszywa łamanego i zaoferował i gmina kupiła. No wiadomo, nie swoimi pieniędzmi ja też bym chętnie się rządził.
Teraz pytanie, czy to kruszywo nie zginie?
No, no być może to kruszywo nie zginęło. No, no, mówią, że w przyrodzie nic nie ginie, tylko radni nie mogą znaleźć, jeżdżą po gminie.
Ja dokończę to powiedzenie, nic w przyrodzie nie ginie, tylko czasami zmienia właściciela.
No tak, no tak, no były pieniądze gminne, a teraz no kruszywo jest, no czyjeś, czyjeś, no jest, no pewnie, no, no nie wyparowało.
Kruszywa nie ma.
No ale to jeszcze no trochę dziwne, no, no był, poprzednio kruszywo kupili bez przetargu, teraz z przetargiem. No ale to trudno zrozumieć jak to, to ja za bardzo się nie znam na sprawach gospodarczych, ja tylko mówię to, co podsłucham albo zobaczę w dokumentach.
Prawdopodobnie za jakiś czas się znajdzie, miejmy taką nadzieję. My tu niczego nie sugerujemy, my tylko mówimy, co pan podsłuchał niechcący bądź chcący.
Tak, no właściwie to i nie chcę, bo czasem ja i staram, jestem wścibski, zaglądam, ale czasem bywa tak, że ludzie sami do mnie dzwonią i mówią, słuchaj, a ty się zainteresuj, co z tymi stołami, bo, bo nikt nie chce tych stołów tego. No, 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 trzeba będzie napisać wniosek do pani wójt, kiedy te stoły zostały kupione, no podobno sto, czy sto, czy, czy mniej, może sto dziesięć, to ta dziesięć jakby zostało nie, niepotrzebne z krzesłami. To samo również no, napiszę wniosek do pani wójt, no, po co kruszywo na zimę, bo ludzie mówią, na zimę trzeba kupować piach na drogi i, i sól, no ale pewnie pani wójt za, zapomniała, że, że u nas czasem bywają zimy. <laughs> Myślałem, poprzednia zima była lekka, to może drogi remontować będą kruszywem. No, pożyjemy, zobaczymy.
Panie Janie, może na dzisiaj już wystarczy.
Ja zapraszam już wkrótce, znowu będę mieć co, bo podsłucham, podsłucham i jeszcze podsłucham, ponieważ ja złożyłem skargę do, na panią wójt, na działania pani wójt i, i jak to wyjdzie z tą skargą, jak radni rozstrzygną, no to podsłucham i wam powiem szczerze.
Nie obiecujemy, że za tydzień się spotkamy, bo okres świąteczny.
Nie, to jeszcze przed świętami będzie.
To zapraszamy za tydzień.
Tak, bo we wtorek będzie, zbierze się komisja odpowiednia do rozstrzygnięcia, także
To już zapowiadamy, że za tydzień będzie sto procent kolejny odcinek.
tak, tak.
I życzymy, życzymy miłego przedświątecznego okresu.
Przed świętami jeszcze.